Dzień dobry, witajcie w kolejnym filmie na naszym kanale. Dzisiaj mamy poranek. Ja umyłam włosy ze względu na to, że wczoraj wieczorem już mi się strasznie nie chciało, więc stwierdziłam, że umyję je dziś rano. No i tak to zrobiłam. Chociaż powiem Wam, że strasznie się dzisiaj nie wyspałyśmy, ponieważ wieje okropnie wiatr. W nocy to już w ogóle było tragicznie, w domu jednak jest to zdecydowanie bardziej odczuwalne. Dajcie znać, czy też tak macie, że jak mieszkacie w domu, to bardziej odczuwacie ten wiatr straszny. Mam nadzieję, że żadnych dachówek nam nie podwiało, bo już raz miałyśmy taką sytuację. Zresztą Wam zaraz pokażę, co się wydarzyło. Ale yy, umyłam włosy, nałożyłam sobie oczywiście moją ulubioną pielęgnację, którą już Wam pokazywałyśmy. I kremik. Chociaż powiem Wam, że widzę, że strasznie się nie wyspałam. Pierwszy raz chyba od bardzo dawna mam w ogóle jakieś takie podkrążone oczy, nawet takie worki. Hmm, aż dziwne. Ale no przez ten wiatr po pierwsze, po drugie Gucci wymiotował nie wiadomo dlaczego. O chyba czwartej w nocy. No i tak. Także zaczynamy ten dzień i idę sobie, y, idziemy na śniadanko. Chłopaki już dostali, dlatego umyłam y, włosy na szybko. No i co? I coś dzisiaj pewnie fajnego porobimy, także zostańcie z nami. No i łapka w górę i subskrypcja, nie zapomnijcie. No i to jest właśnie to, o czym mówię. Podwiało nam dachówkę i niestety nam tutaj przeciekało między sufitem a ścianą tą betonową w łazience. Tutaj jak widać jest prysznic, także to jest tutaj w rogu. No i powiem Wam, że sytuacja jest taka, że fachowiec wycenił to na sześć tysięcy, żeby zrobić na nowo jakby całą ścianę, <clears throat> osuszyć i w ogóle. Aha. Yy, ubezpieczalnia chce wypłacić tylko pięćset złotych, także tak to właśnie wygląda. No i pokażę Wam tutaj z daleka, właśnie to jest ta ściana. No i powiem Wam, że nie wiem, <laughs> ci ubezpieczyciele to jakiś naprawdę jest żart jak dla mnie, bo to jest po prostu chore, nie? Dostałyśmy kosztorys od fachowca, który wycenił zrobienie na nowo ściany, osuszenie na sześć tysięcy, a ubezpieczyciel wycenił to na pięćset złotych, gdzie nawet pięćset złotych nie pokryłoby kosztu betonu architektonicznego, który trzeba by było tutaj nałożyć. No ale cóż.
Szłapańczyk to tak się cieszy, o Boziu, jaka radość, jaka radość, jaka radość. No oni są niesamowici. Na chwilę człowiek pójdzie, a tutaj taka radość. A zobaczcie, tutaj od razu wam pokażę, jakie mam kapciuszki. Pokażcie kapciuszki. Powiem wam, że one są ze starej kolekcji Zary i szkoda mi je było zakładać, ale są tak słodkie, że w końcu się przełamałam, tylko że boję się, że się zniszczą, powiedzcie, tak szybko. Ojej, Madzia ma takie same, powiedzcie. O Jezu, Jezu, jaka radość. No już idę się całować, sorry.
Chciałam Wam jeszcze pokazać, jak wygląda nasz codzienny poranny rytuał. A więc yy, od jakiegoś czasu puściłam pieski na ogród i tam szaleją. Ogród, no, ogródeczek. <laughs> Yy, pijemy zakwas z buraka. Już piliśmy go przez jakiś czas, później przerwałyśmy i wróciłyśmy do tego. I powiem Wam, że dużo ludzi yy, mówi, że to jest niedobre, a nam to tak smakuje. Naprawdę uwielbiam go i właśnie tego yy, konkretnego Wam polecam, bo jest naprawdę yy, przepyszny. No i jak to wygląda? My zaczynamy oczywiście od kieliszka. Ludzie piją już po szklance, ale no boję się, bo właśnie ludzie mówią, że mają potem rewolucje żołądkowe. No, a ja to bardzo dobrze toleruję i nic mi po tym nie jest i naprawdę polecam. Szczególnie dla osób, które mają anemię. Szkoda, że wcześniej o tym nie wiedziałam, bo ja y, całe życie swoje praktycznie chorowałam na anemię. Nie wiem, jak to teraz wygląda, bo w sumie dawno nie badałam. Może powinnam. No ale co? Zdrówko. <laughs> Powiem wam, że to jest takie kwaskowe. I lubię wszystko to kwaśne. I właśnie lubię się tym delektować. Nie lubię tak o chlub, tylko... Mm, naprawdę. Dajcie znać, czy piliście i czy Wam smakuje. Ja ogólnie lubię kiszonki. Kiszone, mm, kiszonkę kapustę na przykład. Ale jeżeli już chodzi o mm, kimchi, to nie przypada, Madzia lubi. Mm, zaraz Wam pokażę, może też co ona kupiła ostatnio. Ale zanim to, to chciałam Wam powiedzieć, że y, strasznie mi znowu włosy wypadają. W zeszłym roku przez cały rok mi praktycznie wypadały, już teraz było troszkę lepiej i znowu się zaczęło, więc kupiłam Twój cel, włosy. Podobno jest to bardzo dobre. I oni zmienili tabletki, bo do niedawna były takie tabletki, które się dzieliło na cztery, a teraz są takie maluśkie. czterysta tabletek za pięćdziesiąt dziewięć złotych. Jest to naprawdę yy, bardzo dobra cena. I jak będzie działać, to naprawdę warto, bo to jest yy, zapas na ponad rok. Także będę Wam dawać znać, pewnie zobaczycie, czy będzie się coś zmieniać, czy nie. No ja mam nadzieję, że tak, mm, że te włosy zaczną rosnąć, bo co, co prawda trochę mi urosły, jak widzicie, bo niedawno przecież obcięłam i miałam dotąd, więc troszkę urosło, no ale no jakoś yy, bez szału, że tak powiem. No zobaczymy. Wiecie, że ja też mam yy, przy sytuacjach stresowych albo jak jem czekoladę czy coś, to też problemy z yy, trądzikiem czasami. Nie wiem, czy to jest jakieś hormonalne, czy właśnie od stresu i czekolady, czy tam jakiegoś niezdrowego jedzenia. Musiałam to zbadać, ale też właśnie y, ten Twój cel też działa podobno na trądzik, także mm, zobaczymy, jak to wpłynie na moją cerę. Y, no i jeszcze Wam chciałam powiedzieć o tym, że zakupiłam mm, nowy dresik. Y, może nie dresik, ale jest to taki, to jest y, z działu piżam oczywiście znowu, ale już parę osób to widziało i powiedzieli, że to nie podpada na piżamy. I jest naprawdę fajne, cieplutkie. Ja lubię takie y, do domku właśnie cieplutkie y, milusie y, dresiki. Co prawda wyglądam z tym na y, dziesięć rozmiarów większa, ale no to Naprawdę się tym nie przejmuję. Lubię właśnie takie cieplutkie ubranka do domu i na wyjście z psami, szczególnie jak jest zimno, zima. No i ten dorwałam w Heimie i naprawdę jest spoko. Był teraz na przecenie za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Żałuję, że nie dorwałam tego dziecięcego za, nie pamiętam, siedemdziesiąt dziewięć, ale miał też fajny kolor, bo taki beżowy bardziej. No ale niestety już nie była, były nawet siedemdziesiąt, więc myślę, że też by były takie fajne oversize'owe. Chociaż to jest S K, chciałam M K, nie było, ale wzięłam sobie S K. No jest spoko, myślę, bo w pasie jest tylko gumka, nie ma sznurka, więc myślę, że M K by mi niestety spadała, a ta S K i tak jest trochę niestety za, za luźna. No dobra, robimy śniadanko. Powiem Wam, że dzisiaj moje śniadanie wygląda mega nudno, ale mogę Wam polecić tą pastę. Ona jest w Rossmannie, w mega dobrej cenie teraz, bo kosztuje chyba dwa coś. I ona jest z tofu i jest naprawdę bardzo dobra, ostrawa, ale przepyszna. I tak się <laughs> prezentuje. A moje śniadanko wygląda tak trochę nudno ze względu... Ej! Nie dają, nie dają powiedzieć. Ze względu na to, że się dzisiaj troszkę spieszę, <laughs> ponieważ mam do wykonania fotografię produktową, bo jeżeli nie wiecie, to jestem fotografem i mam do zrobienia zdjęcia produktowe. Może Wam pokażę jakiś tam backstage dzisiaj z tego, chociaż dzisiaj będą nudne zdjęcia, bo będą to zdjęcia na białym tle. Fabcie mnie tutaj. Także yy, zdjęcia na białym tle produktowe, ale może coś tam Wam yy, pokażę, jeżeli nie zapomnę. No i proszę, tak się to <laughs> prezentuje. Może nie powinnam tego pokazywać, ale tak. Jest białe tło i jest kosz z szalami, do którego jest przyczepione, także tak to wygląda. Tutaj mi się przypomniało, że jeszcze jedno zdjęcie musiałam zrobić z kaszmirem. No i tak ono się prezentuje. Zaraz może, może zrobię zdjęcie, żeby Wam pokazać. Nie chcę pokazywać marki, bo nie wiem, czy sobie tego życzy, ale no tak to się prezentuje. Zaraz zrobię zdjęcie i Wam y, tutaj wkleję. No i tutaj Wam stwierdziłam, że jeszcze pokażę na kompie już obrobione zdjęcie i tak się prezentuje. Oczywiście etykieta jest usunięta przeze mnie w Photoshopie, żeby Wam pokazać, jak to się prezentuje. No i jeszcze Wam pokażę ten dresik w całości, chociaż tu mi się podwinął. O. I te kapciuszki też. Naprawdę jestem z tego mega zadowolona. Jest bardzo cieplutkie. Powiem Wam, że zrobiła się bardzo ładna pogoda. Przyjedzie zaraz też do nas y, ciocia Madzia po swój y, dżemik ajurwedyjski od SZUSZ, bo też jej zakupiłyśmy. Także ma przyjechać z jakimś ciachem, więc będziemy zaraz się tutaj enjoyować kawą i ciachem. Ja idę jeszcze teraz z pieskami na spacerek. Madzi niestety dzisiaj z nami nie ma, bo musiała coś tam ogarnąć. No, a ja już skończyłam y, edytować y, zdjęcia dla klientów. No chodź, Guci chce przyjść. No i teraz troszkę relaksu mamy. Tak. Z Guciem idziemy na spacerus. Także do później, powiedz, do później, widzimy się później. Powiedz, widzimy się później.
Papa, powiedz papa, o papa. Mm, to jest taki przytulas, to jest taki przytulas, przytulas taki mały. O, leci babci, leci też babciu do nas. No nic, zmykamy na spacerki.
Z Fabciem już byliśmy na spacerku, teraz Guciuś. Powiem wam, że z Guciusiem jest problem, bo on bez Fabcia za bardzo nie chce chodzić. Tak na rączki by chciał ciągle. Ja w moim misiowym dresiku założyłam do niego Jordany. No i co, wracamy do domku. Guciu. Guci. Guci. Wracamy do domku? Mhm. No dobrze, wracamy do domku i czekamy na ciocię Madzię. Powiem wam, że myślałam, że jest zdecydowanie cieplej. Zobaczcie, jaka jestem czerwona. Naprawdę jest trochę mroźno. No i tak w całości się prezentuje ten yy, dresik. Chciałam wam jeszcze pokazać tutaj na konsoli. Yy, mamy nowy zapach, który jest naprawdę yy, zajebisty. I to jest właśnie ten zapach. Powiem wam, że pierwszy raz mamy taki zapach, który pachnie w całym domu. I śmieszna sytuacja, Madzia go wygrała na Instagramie. Tutaj mamy jeszcze taki z Irlandii nasz yy, napis, także coś tutaj już postawiłyśmy. Kur, ten kurczak, nie jak on ma, kaczor, jednak wylądował w innym miejscu, yy, nie tutaj, także tutaj na razie jest tak.
Cześć, witajcie na filmiku, z tej strony Madzia. Jeszcze mnie tutaj dzisiaj nie było, także witam się z Wami. Kinia chyba z tego co mówiła, to już się witała, ale jeżeli nie powiedziała o tym, to ja przypominam, łapka w górę i subskrypcja. I słuchajcie, dziewczyny przyjechały, bo jest u nas ciocia Madzia i jesteśmy pod Max Premium Burgers i idziemy może testować nowości, zobaczymy co jest nowego, także chodźcie z nami do Max Burgers. Zapraszamy. O, jest coś nowego? O, zobaczcie, jest nowość. Frisco Barbecue. Nigdy go nie jadłam chipotle, także może coś nowego spróbujemy. No, powiem Wam, że rywala jadłyśmy, zrobił na nas wrażenie, a ja może dzisiaj się zdecyduję na coś innego. Dziewczyny są już tutaj przy automacie. Będziecie zamawiać przy automacie?
Tak, tak.
I co wybieracie? Ja może się zdecyduję na nowość, ale nie wiem.
Chipotle, chipotle sos, jaki to jest w ogóle? No, nie
Chipotle to będzie taki barbecue, chipotle barbecue.
barbecue.
Ja chyba wezmę tym razem wołowinę albo plant beef, bo też jest dobry.
Limited.
Dobra, to klikamy i okaże się, co zamawiamy.
Burger Rywala jeszcze jest. Jadłyśmy. Jadłyśmy, nie, spoko był, nie?
Jadłyśmy, był spoko. I nasz numerek już jest gotowy. Także lecę odebrać.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Mhm. Ja już mam nasze zamówionko.
Moje fryty. Niam, niam, niam. Jeszcze po coś wracasz?
Co? Jeszcze wracam po kole.
Madzia testuje.
Fryteczki jak zwykle smakują. Tak się prezentuje.
Madzia zamówiła nowość. Co to jest?
Mm. Chipotle barbecue.
Aha, zamówiłaś to, okej.
Tak.
Ale taki jakiś nieduży. A tu moje fryteczki.
Wypasione. Co? Tak się prezentuje.
No, próbuj.
Mm, pyszne, dobre. Bułka jest bardzo dobra tutaj w Max Burgers. Inna niż w McDonaldzie.
Ale jesteś czysta. Mm. Inne w sensie takie zdrowsze, nie?
Mhm.
Tak, to jest taka alternatywa dla maka.
A i krążek, krążek cebulowy też jest, przepraszam, tak wam pokażę.
Dużo lepsza, zdrowsza. O. Czekaj, nie widać, tak trochę niżej. O, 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 z krążkiem.
No, mega.
I oni mają bardzo dobre tutaj te yy, szejki też wam powiem. Takie lodowe, nie?
Mhm.
Takie nie smakują jak z proszku, jak z maka, tylko takie naturalne bardziej.
Idę po chusteczki chyba, bo tu nie ma chusteczek. Jak to?
A te frytki są sztosem. A Madzia ma co? Frisco burger?
Tak jest.
Z bułką bezglutenową. Także tutaj też można zamówić opcję bez glutenu.
Bezglutenową. No i teraz się przyszłyśmy pożegnać. Byłyśmy na spacerkach z pieskami, odprowadzić ciocię Madzię. Zobaczcie, jakie mam odciśnięte od czapki w ogóle. Yy, masakra.
Krótkie podsumowanie Maxa.
Brzuch mnie bolał.
Kinie boli brzuch, ale jednogłośnie z Madzią stwierdziliśmy, że brzuch ją boli po szejku, bo Kinia wzięła szejka waniliowego.
W ogóle patrzcie, co zrobiłam na faku. Pobrudził mi się paznokieć. Hmm. Yy, po szejku waniliowym może być, no.
No, ja jestem zadowolona, naprawdę mi smakowało, Madzi też, także wypad udany.
A czy nie, mi frytki bardzo smakują. Uwielbiam te frytki z Maxa, ale no, mój brzuch to odczuł.
No.
Jeszcze Wam pokażemy, co Madzia może yy, przywiozła nam dzisiaj, bo nie pokazałam.
A, to tak, jeszcze chciałam dodać, że podczas pobytu w domu z Madzią jeszcze była herbatka i podsumowałyśmy to i stwierdziliśmy, że musimy zacząć jakiś nowy kurs.
Dziewczyny stwierdziły, że chcą iść na y, kurs y, twerku.
Twerk, bachata, dancehall, coś tego typu, jakiś taki kurs tańca, także może się to pojawić na kanale. Kinia stwierdziła, że będzie naszą operatorką i będzie to nagrywać
Także łapki w górę, jak chcecie zobaczyć dziewczyny, jak dają czadu.
na twerkowaniu.
Myślę, że może być wesoło.
<laughs> Idę pokazać do kuchni.
Stare baby, stare baby na kursie tańca. <laughs> Sorry.
No i tutaj proszę, Madzia nam zostawiła słodką przesyłeczkę prosto od Sowy. Jest to nasze nowe odkrycie. Jest to torcik malinowo-bezowy.
Tarta malinowo.
Tarta malinowo-bezowa. Sztosiwo. Także dziękujemy, Madziu, będziemy miały na jutro do kawki. Pozdrawiamy. No i słuchajcie, już chciałam się dzisiaj z Wami pożegnać razem z Fabciem. O, i z Gucci. Tak? Dziękujemy za uwagę dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym fascynującym filmiku z nami. Także buziaki, zostawcie łapkę w górę i oczywiście subskrypcję i jakiś fajny, miły komentarz.
Pa, pa! Też się żegnam.
Pa! Pa! Chłopaki też się żegnają. Dobranoc!